Mojemu gościowi. Gosia Andrzejewicz jest w studiu Radia Bielsko. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie.
To ty coś mów, a ja będę ci podłączał słuchawki, dobrze? Masz 10 sekund.
Dobrze, no ja jestem bardzo podekscytowana, kochani, dlatego że w końcu długo zapowiadany singiel z mojej strony dzisiaj właśnie będzie miał premierę w Radiu Bielsko, więc stąd ten mój uśmiech.
Jestem.
<laughs> Udało się.
<laughs> Fajnie, 10 sekund mi to zajęło. On the Beach przed momentem taka fajna piosenka się pojawiła, a ty przed plażą, czy już po plaży wakacyjnej?
Przed plażą, przed plażą. <laughs> Właśnie dzisiaj po premierze utworu tutaj w Radiu Bielsko jedziemy na plażę.
No właśnie, premierze utworu w Radiu Bielsko jest nowa piosenka. Gosia Andrzejewicz zaśpiewała w te wakacje. Co to takiego, czego zwiastun i skąd się wzięła ta piosenka?
Skąd się wzięła? No, pracowaliśmy dosyć długo nad tą piosenką, nie ukrywam. Jakby sam pomysł powstał już kilka lat temu, natomiast ona się zmieniała po prostu pod wpływem różnych rzeczy i ostateczny tekst i melodia została dopracowana około tak 2 miesiące temu. Skąd się wzięło? No z życia, dlatego że ja bardzo chętnie podsłuchuję różnego rodzaju historie moich fanów, moich znajomych i często, najczęściej ich żalą mi się, że na przykład tutaj w związku mają jakiś problem, tyle dają z siebie, a ta druga połówka zupełnie tego nie docenia i stwierdziłam, o, takiej piosenki jeszcze nie miałam, więc warto o tym napisać. <laughs>
Gosia, ty w zasadzie w tym roku obchodzisz 15-lecie swojej działalności.
Tak, dokładnie. Czas szybko leci. Nie mogę w to uwierzyć. Minęło mi to bardzo szybko. Ale czuję się, szczerze mówiąc, tak samo jak na początku. Cały czas jestem podekscytowana. Jak wychodzi nowy singiel, to po prostu mam palpitację serca, drżenie i po prostu jestem naprawdę bardzo, bardzo ciekawa opinii słuchaczy, bo nie ukrywam, że opinie już niektórych moich fanów znam, bo premiera internetowa była 2 dni temu. Więc widzę, co się dzieje pod YouTube'em, tak, w komentarzach. Jest po prostu tak dużo pozytywnych komentarzy, że szczerze mówiąc jestem onieśmielona. <laughs>
Spotkałaś ostatnio dobrego znajomego w Bielsku na stadionie.
Tak, jejku, bardzo się ucieszyłam. Doktor Alban przyjechał w końcu do Bielska Białej, zaprosił nas z całą rodzinką do garderoby i mogliśmy sobie porozmawiać, pośmialiśmy się, naprawdę bardzo, bardzo przyjemny człowiek. Nic się nie zmienił przez lata. No, kawałek Lover Boy, którego nagraliśmy kilka lat temu, cały czas jest taki na czasie i naprawdę powiem ci szczerze, że No, byłam naprawdę bardzo szczęśliwa, że mogłam się z nim spotkać i przy okazji mój synek Mateusz również. <laughs>
Utwór Dlaczego za chwilę premierowo zagrany w Radiu Bielsko. Za chwilę także sięgniemy po wasze opinie. Dlaczego? To brzmi raczej pesymistycznie.
No tak, no nie ukrywam, że może tak, wcześniejszy singiel był bardzo optymistyczny. Piosenka Doceń to opowiadała o szczęściu, o tym, żeby doceniać to, co mamy w życiu. No ale tak jak jest w życiu, wszystko musi mieć swoją równowagę, więc po optymistycznym singlu coś smutnego, ale obiecuję, że kolejny znów będzie wesoły. <laughs>
Dlaczego i Gosia Andrzejewicz w Radiu Bielsko? Gosia, to twój tekst i twoja melodia.
Tak, mój tekst, ale tu musimy powiedzieć o Arturze Stonie Kamińskim, który stworzył produkcję do tego utworu i jest współkompozytorem tej piosenki.
Mhm.
Także dwie osoby stworzyły tą piosenkę, którą teraz usłyszycie.
Wakacyjna premiera w Radiu Bielsko. Gosia Andrzejewicz i Dlaczego? Grałaś na Dniach Bystrej tegorocznych. Gdzieś w okolicy jeszcze koncercik?
Tak, niedługo 10 sierpnia zapraszamy do Skawiny.
To takie kilkadziesiąt kilometrów, ale jakby nie było bliżej niż Kraków.
Tak. Dokładnie.
<laughs> Pozdrawiamy, Gosia, dziękujemy za wizytę, dziękujemy za poranną kawę w miłym towarzystwie, no i udanego urlopu nad Bałtykiem życzę.
Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Dziękuję bardzo.
Krótko, acz intensywnie. A teraz Gosia Andrzejewicz i Dlaczego w pierwszej zmianie w Radiu Bielsko, 19 po dziewiątej.
Powiedz mi, czy znasz ten stan, w którym żyję teraz ja? Kiedy nagle z dnia na dzień ktoś ci bliski zranił cię, porozjeżdżał ci twój świat, skomplikował jak się da. Bardzo chcę powstrzymać łzy, ale nie wiem jak. Dlaczego im więcej ja daję ci z siebie, tym ty mocniej ranisz mnie. Dlaczego oddalasz mnie ciągle od siebie? Przecież ja tak niewiele chcę. Co do ciebie czuję, wiesz, czasem miłość, czasem gniew. To skomplikowane jest coraz bardziej. Z każdym dniem patrzę się w spojrzenie twe, w których kiedyś kryłam się. Marzę, aby cofnąć czas, ale nie wiem jak. Dlaczego im więcej ja daję ci z siebie, tym ty mocniej ranisz mnie. Dlaczego oddalasz mnie ciągle od siebie? Przecież ja tak niewiele chcę. Czy kiedyś znów posklejam się? W kawałkach potłuczona jestem. Czy kiedyś znów będzie mi lżej? O, o, o. O, dlaczego oddalasz mnie ciągle od siebie? Przecież ja tak niewiele chcę. Yeah. Oh, yeah, yeah, hey, yeah, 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 yeah. Dlaczego im więcej ja daję ci z siebie, tym ty mocniej ranisz mnie? Dlaczego oddalasz mnie ciągle od siebie? Przecież ja tak niewiele chcę.
Wakacje.